Hymnem Ciebie, Boga, wysławiamy. Podziękowaliśmy Bogu za to, że pozwolił nam doczekać kolejnej uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Za tę wspaniałą pogodę, w której mogliśmy zamanifestować swoją wiarę i wprowadzić żywego Chrystusa pomiędzy nasze bloki, w których mieszkamy, aby mógł poznać nasze problemy dnia codziennego, aby nas wspierał, podtrzymywał, abyśmy nie ustali w drodze, abyśmy nie zwątpili i nie zapomnieli o tym, co najważniejsze. Po Bogu pragnę podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tej procesji, podkreślając wiarę w obecność żywego i prawdziwego Chrystusa pod postaciami chleba.
Dziękuję tym wszystkim, którzy przygotowywali poszczególne ołtarze. Dziękuję dzieciom, których nie zabrakło do sypania kwiatów i zapraszam przez cały tydzień, aby przychodziły na wieczorną mszę, po której będzie procesja wokół kościoła, już krótsza. Myślę, że wytrzymacie. A na zakończenie oktawy Pan Jezus będzie również i o was pamiętał. Nie tylko pobłogosławi, ale proboszczowi nakaże, żeby coś wam za ten trud też dać. Dziękuję orkiestrze ZG za tradycyjny już udział w naszej wspólnej modlitwie. Przez szereg lat towarzyszą nam, ubogacając tę procesję i dając i nam trochę wytchnienia, byśmy mogli po prostu na zmianę śpiewać. Dziękuję policji, która czuwała, byśmy mogli spokojnie przejść z tą procesją. Dziękuję panom kościelnym, braci górniczej i liturgicznej służbie za to, że uczestniczyli, prowadzili Pana Jezusa ulicami naszego miasta, naszego osiedla. Wszystkim za wszystko serdeczne Bóg zapłać. I chciejmy się wsłuchać zarówno w ten list biskupa legnickiego, jak i te poszczególne katechezy. Pamiętajmy, niedzieli nie możemy zatracić. To jest centrum naszego życia z wiary. Jeżeli zgubimy niedzielę, zgubimy swoje człowieczeństwo. 30 lat temu z takim trudem i mozołem, z narażeniem broniliśmy tej niedzieli. I okazuje się na krótko. Dziś po prostu jeszcze bardziej chyba ta niedziela jest poniewierana jak wtedy. Dlatego chciejmy naprawdę zrozumieć. A możemy dużo. Możemy przede wszystkim sami przestać chodzić do sklepu. Jeżeli nie będzie utargu, zamkną i pozwolą tym ludziom również świętować. To od nas zależy. Od nas. A przecież zakupy możemy zrobić w sobotę. I dlatego chciejmy dać przykład. Chciejmy pokazać, że niedziela jest do modlitwy, do rozmowy w rodzinie, do odpoczynku, radości, a nie chodzenia po sklepach. Oby to się przyjęło. Obyśmy w ten sposób bronili swoją przyszłość, bo naprawdę Jeżeli zapomniemy o Dniu Pańskim, zapominamy, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Zapominamy o naszym człowieczeństwie. I w ten sposób szatan się cieszy. Zaciera ręce, bo o wiele łatwiej człowieka żyjącego w luźnym stosunku do Boga po prostu zbałamucić i odciągnąć. Dlatego bądźmy czujni i wierni, wierni naszej wierze i naszej kulturze. Bóg zapłać, a teraz pomódlmy się na zakończenie za naszą ojczyznę. Dziękuję jeszcze chórowi parafialnemu, bo gdzieś się rozproszyli i zapomniałem. Bóg zapłać.